Witam was, widzowie, w ostatnim odcinku z tej serii. Dzisiaj zaczynamy żniwa. Żniwa rzepaku oto na tym wielkim polu. <clears throat> Najpierw zaczniemy od John Deere'a. Ogólnie chyba pracowników nie będę tutaj prosił o pomoc, bo będę chciał jakąś miniaturkę fajną zrobić. No zobaczymy. Ogólnie wgrałem nowe tekstury rzepaku, a w zasadzie to ścierniska. Są teraz znacznie wyższe. Mówię, pod te żniwa będzie fajnie, jak będą lepsze tekstury. No ogólnie żniwa na 3 kombajny, więc powinno pójść w miarę szybko i sprawnie. Nie no, ten kombajn ma wydajność. Ale zupełnie inaczej się kosi, jak ma się te tekstury ścierniska nowe. Fajniej to wygląda. Potem przesiądziemy się w Claasa, a na koniec zostanie New Holland. I wtedy będziemy musieli się wyładować, bo już jest... Właśnie zastanawiam się, a może puścić tu tego pracownika? Trochę skosi? W sumie i tak nie zdążę dużo skosić, więc chyba tak zrobimy. Tego tutaj puszczę.
Ojej, prawie bym w zboże wjechał. Chociaż ten ma bliżej w sumie, to tego wezmę. Tego nie było w planie. Lekka kraksa. Słabo to się nawraca strasznie. Niestety. Dobrze, widzimy się za chwilę. Bo to będzie wyładowywać z pół godziny. No i dobra, wyładowałem. Lecimy dalej. Zaraz przesiądziemy się na Claasa. A jeśli widzowie spodobał wam się ten odcinek, to możecie zasubskrybować oraz zostawić łapkę w górę. Dziękuję. To bardzo mnie motywuje do dalszej pracy. Dobra, pracownik. O, nawet jest chyba kąt dobry. O nie! Coś się dzieje. Nie no, dobry kąt jest. Może tak być. Trochę to podniosę.
Na przykład ja Claasa bardziej wolę od John Deere'a, bo dla mnie jest po prostu lepszy pod względem zbiornika. Mogę dłużej kosić. Super się gra na Claas. Ogólnie jakoś wolę Claasa, no ale wolałem sobie urozmaicić i jednak kupić 3 kombajny różnych marek. Przetniemy się. No i w zasadzie to będziemy w prawo polecimy. Bo tam ten New Holland będzie od tej strony, dobra. W drugą stronę powinno mi starczyć jeszcze z powrotem zbiornika. Chociaż wiadomo, wolałbym, żeby mi sypało jak najwięcej.
Dziękuję wam w ogóle za oglądanie wszystkich tych odcinków. Właśnie jestem ciekawy, ile ich było w sumie wszystkich. Mógłbym jeszcze zrobić kilka odcinków, ale już w sumie stwierdziłem, że ile można ciągnąć. Dobra. Może od razu wysypię, także jak już jestem tutaj blisko. Witam was już z New Hollanda. Ogólnie to podmieniłem w nim zbiornik, jak widzicie. Wtedy był ten taki dziwny. Ale mi się strasznie nie podobał. W ogóle ten kombajn jakoś mi nie siedzi teraz. Kiedyś jak był Farming 19, 17, to naprawdę mi się podobał. Ale najbardziej denerwują mnie trzy rzeczy w tym kombajnie. Albo dwie. Na pewno 32 km na godzinę. Jak ja mam gdzieś daleko pola dojechać, to jest wolno dosyć. Kolejną sprawą jest to, że jest jak na dzisiejsze czasy już trochę zbyt mały. Jak na największe kombajny w farmingu, ponieważ tamten ma 15 metrów, ten ma 13,7. Lexion ma 13,8. No to załóżmy, różnica jest niewielka, ale zbiornik też ma mały. Więc te wszystkie różnice sprawiają, że jest, jak na te największe kombajny od producentów, to właśnie ten New Holland jest ogólnie wyglądowo naprawdę jest sympatyczny. Całkiem fajnie wygląda. Ale już słyszałem, że ma być CR 1190 czy coś takiego, więc New Holland tutaj wkracza do gry. Header mówił się też, że koło 15 coś metra chyba, więc jeśli jeszcze jak zbiornik będzie większy, to w ogóle. New Holland fajne ma te kombajny. No, trochę mnie chciał GPS tutaj zmylić, więc bez GPS-a sobie jedziemy.
No dobrze, polecimy teraz kawałek jeszcze tutaj i będziemy kończyć ten ostatni odcinek. No i co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka do końca. No i do następnego, ale już na pewno nie stąd. Zobaczymy gdzie. No dobrze, dziękuję, do następnego, cześć.